Witam na moim kanale. Dzisiaj z tego względu, że przybyło mi trochę dużo subskrypcji, w niedzielę macie bonus, tak jak obiecałem. I dotrzymam słowa, tam bonus będzie. A dzisiaj pokażę wam, jak się robi kotlet jajeczny, rodem z barów mlecznych w PRL-u. To będzie tak, potrzebujemy 6 jajek ugotowanych, sól, pieprz, jedno jajko surowe masło, pietruszka i szczypiorek pokrojony. Przy tego bułka tarta. Ja daję jeszcze trochę majonezu oraz tarty ser. Zaczynamy. Obrane jajka kładziemy na talerz i widelcem rozgniatamy. Jeżeli już mamy rozgniecione nasze jajka, dodajemy szczypiorek, dodajemy naszą pietruszkę, dodajemy jedno jajko surowe. O. Dodajemy łyżkę majonezu, dosłownie łyżkę bułki tartej, około łyżki bułki tartej i trochę sera. Oczywiście do tego pieprz, sól i wszystko mieszamy na jednolitą masę. Kotlety wymieszamy na jednolitą masę. Nasypujemy mąki, bułki tartej. W międzyczasie roztapiamy nasze masełko na rozgrzanej patelni.
I bierzemy łyżkę, formujemy taką kuleczkę i formujemy naszego kotleta. Obtaczamy. Teraz będziemy formować. O. Widzicie? No i teraz rozgrzewamy nasz tłuszcz, naszą patelnię. Nasze masło jest rozpuszczone i będziemy pomału smażyć nasze kotlety. Robimy tak. Tą kulkę i kładziemy. Kuleczkę mamy, rozgniatamy, kładziemy. I gdy już nasze kotlety się podpieką z jednej strony, przewracamy ją na drugą. Pieczemy z drugiej. Czekamy, aż się upieką. Gdy nasze kotlety już się usmażą, przekładamy je na przygotowany wcześniej talerz. Proszę. Tak wyglądają kotlety jajeczne. Rodem z barów w PRL mlecznych. Proszę bardzo. No i teraz zobaczymy, jakie wyszły. Weźmiemy jednego, ściągniemy kotleta. O. Proszę bardzo. Proszę zobaczyć. Takie kotlety. U mnie dzieci bardzo lubią takie kotlety. Życzę smacznego. Zapraszam na następne moje filmy. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do niebawem.